Żeby wykonać ten przepis, najpierw należy udać się na spacer, ponieważ nie wszystkie składniki znajdziecie w sklepie. Najpierw zatem zbiory oraz prawidłowa identyfikacja. A jeżeli jesteś tutaj tylko po przepis, to przewiń do wyświetlanej minuty. Zachęcam jednak do obejrzenia całego materiału.
Wierzby oczywiście już kwitną. Po parkach bardzo często są sadzone tak zwane wierzby płaczące. Mówię ich te pędy tak zwisają pięknie, ale moi drodzy, te kwiatostany są całkiem smaczne. One są takie fajne, soczyste, na tyle smaczne, że sądzę, że nie tylko do sałatek, ale także możecie sobie je na przykład smażyć, suszyć na herbatki. Generalnie wierzby zawierają bardzo dużo salicylanów, szczególnie niektóre gatunki, dlatego są no troszeczkę, bym powiedział, no nie należy ich zjadać w zbyt dużych ilościach, ale te kwiatostany są bardzo przyjemne, delikatne, podczas gdy całe drzewo jest gorzkie, a to jest takie smaczne i przyjemne, więc to jest właśnie najlepsza pora, przełom marca i kwietnia na zbieranie kwiatów z wierzb płaczących. Oczywiście z innych wierzb też możecie próbować, ale są może bardziej takie puchate, puchowe i może nieco mniej smaczne. Chociaż wierzby iwe też są całkiem niezłe, więc sobie pozbieramy troszeczkę. No a dlaczego wierzba płacząca? No sami widzicie, dlaczego wierzba płacząca.
Chlip, chlip.
No bo płacze, tak?
Chlip, chlip. Szkoda mi jej.
Ten film powstał tylko i wyłącznie dzięki wspierającym naszą twórczość. Aktualnie na serwisie Patronite robi to Tomek, Szymon oraz Konrad. Gorąco pozdrawiamy. Mamy kotki wierzby, więc przyszliśmy po jasnoty.
Na pierwszy rzut oka dwie do siebie bardzo podobne jasnoty. Jasnota purpurowa tutaj i jasnota plamista. Dlaczego plamista? A bo niektóre gatunki jasnoty plamistej mają na liściach takie białe plamki, wzorki, ale nie wszystkie niestety. Natomiast taką cechą charakterystyczną, dzięki której rozróżnicie te dwie jasnoty, jest przede wszystkim fakt, że jasnota plamista jest dwukrotnie większa. Zobaczcie na kwiatuszki jasnoty purpurowej, a zobaczcie na kwiatuszki jasnoty plamistej. Są dwukrotnie większe, ale są bardzo, bym powiedział, złudnie podobne. Zapach obu roślin jest bardzo zbliżony, więc jeżeli znacie zapach jasnoty purpurowej, to z całą pewnością rozpoznacie jasnotę plamistą, bowiem jej zapach jest praktycznie identyczny, ma identyczne walory kulinarne, zatem oba gatunki można z powodzeniem i przyjemnością zjadać. Na przykład podobne mogą okazać się jakieś poziewniki, ale one są gorzkie. Ta roślina nie jest gorzka, ona jest smaczna. Jak się przyjrzycie także bliżej, tutaj niestety w kamerze nie wyostrzę, To jasnota purpurowa na górze tego kwiatuszku, właśnie w tym miejscu, o tutaj, ma owłosienie. Natomiast jasnota ta tego owłosienia tutaj po prostu nie ma.
U jasnoty purpurowej włoski na górnym hełmie są nastroszone. U jasnoty plamistej włoski na górnym grzbiecie są ulizane.
Obie jasnoty oczywiście mają kwadratowe łodygi, niczym szczególnym się nie wyróżniające. Liście są, bym powiedział, bardzo podobne. Tutaj takie zabarwienie purpurowe, przy jasnocie tej akurat troszeczkę mniejsze, ale jeszcze jedną sobie wyrwałem jasnotę plamistą, no i widzicie tutaj to zabarwienie już gdzieś takie purpurowe występuje, więc po samym purpurowym zabarwieniu ciężko określić. Szczególnie, że w dodatku wyrywam sobie kolejną jasnotę plamistą i ta zaś już jest biaława. Także widzicie, jak zmiennym gatunkiem ona może być. Jest jeszcze, występuje w Polsce jasnota różowa, też ma różowe kwiaty. Jest bardzo podobna, ale różni się tym, że te kwiaty bardziej są takie na storcz skierowane do góry. Zresztą sami zobaczcie na zdjęciach.
Jakby ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości, to zachęcam do zakupu mojego atlasu roślin. Link do kupna w przypiętym komentarzu. W atlasie jasnota purpurowa jest szczegółowo opisana. Opisane są także inne gatunki jasnot, bowiem zamieściłem tam klucz do ich oznaczania. Oczywiście w atlasie znajdziecie mnóstwo ciekawych zdjęć, które pozwolą Wam na prawidłową identyfikację.
W każdym razie my sobie tą jasnotę zbieramy. Zebraliśmy wierzbę, zebraliśmy jasnotę. Zrobimy z tego kotleciki ryżowe. Także wracamy do domu sprawdzić, czy mój przepis, który urodził się w mojej głowie, znikąd go nie biorę, czy mi się po prostu uda. Przechodzimy do kuchni. Ryż na takie kotleciki musi być ugotowany z całą pewnością nie w woreczku foliowym. Nie lubię tego z kilku powodów co najmniej, ale w każdym razie musi być ugotowany taki, bym powiedział, ryż. No, możecie tą torebkę ewentualnie rozciąć i przysypać jej zawartość do słoiczka i ugotować po prostu w wodzie w taki sposób, że dajemy jedną część ryżu, dwie części wody i gotujemy. Natomiast ile czasu gotować? Są dwie szkoły. Po pierwsze, jeżeli macie garnek teflonowy, to możecie gotować troszeczkę dłużej, aż cała woda właściwie odparuje, on zostanie ledwo, ledwo co. Potem przykrywacie ten garnuszek, żeby ten ryż się doparował. Natomiast jeżeli macie garnek nie teflonowy, tylko zwykły, stalowy, no to ryż może zacząć przywierać, więc tej wody musi Wam zostać troszeczkę więcej. Wtedy po prostu przykrywacie ten ryż, żeby on się uparował, ale on musi się po prostu, tak bym powiedział, taki być fajny, klejący, sztywny, a nie taki, wiecie, rozpadający się, pełny wody, bo wtedy kotlety wam po prostu nie wyjdą. Oczywiście ryż najpierw trzeba sobie opłukać. Jeżeli byście mieli problem na oko zaobserwować, ile części wody, to po prostu wkładacie sobie pałeczkę, dociskacie. Okazuje się, że tyle jest w garnku ryżu, zatem dotąd powinno być wody. Wkładacie i dolewacie do tego punktu wodę. A nawet jeszcze troszeczkę mniej, no bo wiadomo, woda wleje się pomiędzy ryż. Ten ryż nie wypełnia 1/3 całej przestrzeni, więc bym powiedział nawet 2,5. Ryżu teraz w tym momencie nie solimy i gotujemy, aż większość wody po prostu odparuje. Ja gotuję na małym ogniu bez przykrycia, potem dopiero przykrywam. Niektórzy robią to troszeczkę inaczej. Jak się robi mało wody, to możecie troszeczkę pod koniec przykryć. Jak ryż się ugotował, to przykrywamy, żeby jeszcze się doparował przez jakąś chwilę. Pół godziny do godziny. Kotki wierzby sobie wysypałem do miseczki. Tutaj jak widzicie znajduje się troszeczkę listków, ale to nic nie szkodzi. Jeżeli są jeszcze takie miękkie, to one są całkiem jeszcze przyjemne. Potem się robią gorzkie. Na razie jeszcze gorzkie takie nie są, może delikatnie, więc ja już nie będę ich pozbawiał. Ale wysypujemy te kotki, no i polecam chwilę poczekać, bo mogą tutaj się znajdować jakieś robaczki itp. itd., więc niech one sobie troszeczkę tutaj powyłażą, ale prawdopodobnie ich tutaj za wiele nie będzie. Przynajmniej w opakowaniu, do którego zbierałem, ich po prostu nie było, więc raczej ich nie będzie, ale mimo wszystko odstawiam na chwilę. Choćby nie wiem, jak bardzo młynek protestował, no to trzeba te kotki zmielić w młynku do kawy na przykład. Blenderem Wam się raczej tego zrobić nie uda, ale młynek powinien szybko, obrotowo to rozwiązać. Co prawda aparat tutaj źle odwzorowuje kolory, bo to jest bardzo zielone. Tutaj mam takie bardziej żółciutkie, ale moi drodzy, jest to takie fajne zielone. Nie musi być to tak bardzo idealnie zmielone. Ważne, żeby było przemielane, przynajmniej w pewnym stopniu. Jest to takie mokre. No i w konsystencji takie bym powiedział. A tak to wygląda po zmieleniu już całkowicie. Podobnie postępujemy z jasnotą. Położyłem sobie na talerzyk. Tutaj jak widzicie uciekło kilka mrówek. Mrówki wyrzucamy na dwór. No a jasnota sobie tutaj niech poleży i trochę odtajeje. Potem będziemy ją myli. Jasnotę należy pokroić na bardzo małe części. No tak małe, żeby po prostu nie rozwalały nam kotlecików. Także kroimy drobno, a następnie sobie podsmażymy z cebulką na masełku. Roztapiamy masełko. Najpierw oczywiście wrzucamy cebulkę.
A gdy cebulka się zarumieni, no to dorzucamy jasnotę. Właściwie tego póki co nie przyprawiamy, dopiero w jednej wielkiej misce będziemy to przyprawiać. Tłuszczyku nie musicie wcale żałować, bo powiem Wam, że te kotleciki muszą być troszeczkę tłuste. Zatem i tak będą chłonęły jeszcze oleju, więc nie wiem, czy i tak jeszcze nie dolejemy troszeczkę. Wszystko się fajnie redukuje, ale musicie poczekać, aż ta cała woda, która tutaj się znajduje, po prostu odparuje, bo jak robicie kotlety, to one muszą być stosunkowo suche, żeby się kleiły, a jak będą bardzo wodniste, no to się będą po prostu rozpadały. No dobra, to jak to mamy, no to przechodzimy w końcu do łączenia składników. Pamiętajcie, łyżka musi stawać wręcz, żeby był ryż dobry, niezawodnisty. Wsypujemy go do gara, do miski. I taki ma być właśnie ryż, żeby się kleił, a nie żeby się rozpadał. Dodaliśmy kwiatów wierzby, podsmażonej cebulki z jasnotą. Dodaliśmy także jedno jajko, do tego idzie sól, pieprz, nie dodajemy innych przypraw, żeby no nie zabić smaku zarówno tej jasnoty, jak i smaku kwiatostanów wierzby. Zatem dodajemy tylko sól i pieprz, a następnie będziemy to wszystko mieszać. Biorąc pod uwagę fakt, że nie będziemy tych kotlecików w żaden sposób smażyli, dolałem troszeczkę oleju, żeby były fajne, tłuściutkie. A dodatkowo dosypałem bułki tartej, żeby ta cała nam konstrukcja się nie rozwaliła. Będziemy te kotleciki oczywiście piekli. Jeżeli macie gumę guar, możecie dosypać gumę guar, żeby była bardziej zwarta konsystencja. Guma guar, pamiętajcie, jest składnikiem naturalnym, także nie musicie się o nią w żaden sposób obawiać. Wymieszamy to i będziemy formowali kotleciki. No i turlacie sobie takie kotleciki. U mnie wychodzą takie dosyć nieregularne, bo ja szefem kuchni, moi drodzy, nie jestem. Powtarzalność kotlecików jest różna. Jedne są większe, drugie są mniejsze, ale nie ma to tak na dobrą sprawę większego znaczenia. Jeżeli mówię Wam, jeżeli by Wam się kotleciki w jakiś sposób nie chciały kleić, no to rady są dwie. Po pierwsze, więcej bułki tartej. Natomiast odradzam dodawania mąki, bo kotleciki potem będą takie będą miały taką nieprzyjemną, mączystą konsystencję. Natomiast w przypadku bułki tartej to można zniwelować. No i druga sprawa, czyli guma guar. Guma guar jest świetnym dodatkiem naturalnym, jak już podkreślam, bo jest pozyskiwana z rośliny, moi drodzy.
A w takich kotlecikach bezmięsnych łyżeczka mała gumy guar naprawdę robi robotę. Skleja te kotlety, daje im zwartą i piękną konsystencję. No i co? Wrzucamy te kotleciki na, sądzę, nie wiem, pół godzinki do piekarnika, ale pamiętajcie, żeby wrzucać te kotleciki do rozgrzanego już piekarnika do 180-190 stopni, bo jeżeli wrzucicie wcześniej, to one zaczną łapać temperaturę i mogą się po prostu Wam niestety, ale porozpadać. A tak zrobi się fajna z zewnątrz skorupka chrupiąca. Kotleciki potrzymałem 30 minut. Do kotlecików jeszcze troszeczkę pieczonych ziemniaczków. No i wiadomo, wiosna kojarzy się nie tylko z kotkami wierzby, ale także ze szczypiorkiem, więc troszeczkę szczypiorku. A jak smakują kotleciki? Całkiem przyjemne i delikatne. Smakują typowo, wierzbowo. Kolejną porcję przykrywam folią aluminiową, bowiem troszeczkę ten ryż może się zsychać po 30 minutach. No albo zrobicie po prostu 20 minut, czyli 10 minut krócej, ale możecie też przykryć folią i zobaczymy.